Muzyczne śniadanie po raz dziewiąty. Dzień dobry, mówię Państwu, pełen wiary, że ten dzień taki dla Was bardzo fajny będzie. Jak budziki nie zawiodły? Jak się ma dobry budzik, to nigdy nie zawiedzie. No to przybywa Państwa, co mnie bardzo cieszy. Bardzo fajnie jest wstawać wspólnie, a nie samemu, ale to niczego <laughs> nowego nie odkryłem. No i jeszcze mogę sobie pozwolić na stwierdzenie, że bardzo fajnie jest wstawać mając przygotowaną czarną, rozbudzającą, bądź jakąkolwiek inną rozbudzającą kawę o poranku. Witam Państwa pięknie i niech to będzie dla nas wszystkich fajny dzień. Było o miłości już nieraz w warstwie tekstowej. Wczoraj Państwo docenili, za co bardzo dziękuję, utwór Bogusława Meca o potędze przyjaźni i o tym, że nie zawsze w życiu wszystko wychodzi, ale, ale wolnymi krokami do przodu i, i wszystko będzie dobrze. No a dzisiaj, dzisiaj dołożę trzecią piosenkę. Jeżeli miałbym Państwu powiedzieć, który z tych utworów wybrałem tak pod siebie bardzo w warstwie brzmieniowej, ale i wspominkowej, to dzisiaj jest ten dzień. Dzisiaj, przyznaję się Państwu, wybrałem pod siebie i, i zagram Państwu z przyjemnością, ale pozwólcie, że Was powitam. Dzień dobry. Pani Barbaro, pozdrawiam cały Giszowiec z Bielska Białej. Pani Danuta wita, witam, witam. Pan Tomasz też razem z nami już od dłuższego czasu, co mnie, co mnie bardzo cieszy. Dzisiaj pani Gosia. Pani Gosia z Chicago na koniec dnia będzie główną bohaterką tego naszego spotkania. Już Państwu tłumaczę dlaczego. Wczoraj mówiłem, że dostałem od pani Gosi kubki, zdjęcia kubków, ulubionych kubków z opisami. I że poprzedni wieczór miałem zajęty i nie było szans, żebym się odciągnął od zajęcia, to nie przygotowałem tych kubków, przyznałem się. Ale dzisiaj to już zrobiłem i pani Gosiu, dzisiaj pani kubeczki w roli, w roli głównej. Witam pięknie pani Elu. Pani Elu, Ale wczoraj pokazaliśmy z Damianem o dwudziestej pierwszej, jak to pani sobie świetnie radzi na parkiecie. Mam nadzieję, że widziała pani gratulacje od wszystkich tych, którzy, którzy byli tego wieczoru razem z nami. Gratulujemy, niech ta pasja trwa i proszę się chwalić wynikami. Pani Ela, witam pięknie z Bydgoszczy o poranku. Ja również witam pięknie z Bydgoszczy o poranku. Znaczy ja witam z Bytomia, witam Bydgoszcz o poranku i pięknego dnia życzę i, i smacznej kawy. No to jeszcze Państwu w kilku słowach o tej piosence opowiem, bo, bo uśmiecham się i, i być może to nie będą Państwa dźwięki. Być może ktoś nie skojarzy, z czym związany jest ten utwór. Być może zupełnie nie przypadnie Państwu grupa do gustu. Ale ja już niejednokrotnie o tym mówiłem, że jestem chłopak z bloków. Więc jak na chłopaka z bloków przystało, cały dzień spędzało się na podwórku. I jak byłem młodszy, to były takie momenty na podwórku, kiedy nie było nikogo. Albo byliśmy u kogoś z nas większą grupą i oglądaliśmy, albo każdy u siebie w domu oglądał. I tak, na pewno były to smerfy. Smerfy pff, sprawiały, że na podwórku nikogo nie było. Były to mapety, ale, ale i polskie wytwórnie miały takie momenty, kiedy wypuszczały bajki albo seriale, które sprawiały, że, że na podwórkach, w tych osiedlach robiło się mm, pusto. To tyle tytułem wstępu i powiem tylko, że to będzie piosenka z serialu i Państwu teraz dam kilka sekund, żeby napisać, z jakiego serialu ja dzisiaj zagram piosenkę, którą bardzo lubię, bardzo. I przechodzę do pozdrowień, a Państwo, jeżeli mają jakiś pomysł o poranku, proszę napisać w komentarzu piosenkę, z jakiego serialu ja Państwu chcę dzisiaj zagrać. Dzień dobry Pani Anno, ja również witam bardzo serdecznie, pozdrawiam Czeladź. Pani Maja, dzień dobry, witam Cię Jacku, wszystkich fanów na porannej kawce. Dzień dobry. Pani Basia, dzień dobry. Aż sobie zerknę, czy już są jakieś propozycje tych seriali. A jeszcze nie mają Państwo żadnej propozycji. Z jakiego serialu ja chcę dzisiaj Państwu zagrać piosenkę? Pani Teresa, witam serdecznie, miłego dnia, bez nerwów, stresu i złości.
Idealnie. Niech się spełni, niech się spełni, niech się spełni. O, to też ma związek to, co powiedziałem z tym serialem. Pysznej kawusi. Wydaje mi się, że Państwu ułatwiłem na tyle, że powinni już Państwo skojarzyć, o co chodzi. Pani Mariola, dzień dobry Panie Jacku i wszystkim wspaniałego dnia. Pozdrawiam i piję kawę w pracy. Pani Mariolo, w pracy kawa liczy się podwójnie. Tak jak w piłce nożnej gol strzelony na wyjeździe. Pani Danuta, witam, dobrego dnia dla wszystkich, pozdrawiam, pozdrawiamy. E, oczywiście widzom i bardzo dziękuję. Trzymamy kciuki, Pani Elu. Proszę tam pokazać klasę następnym razem. W końcu reprezentuje Pani oficjalnie Kopalnię Rozrywki w tańcu. My Pani kibicujemy i, i jesteśmy dumni i będziemy się chwalić, że mamy taką reprezentantkę. Witam ciepło, miłe poranne pozdrowienia z kawusią. Fajnie, że jesteście. Mhm. Smacznej kawki, pięknego dnia. Oj, Pani Ewo, to piękne połączenie. Smacznej kawki, pięknego dnia. To gra. Gra ze sobą idealnie. Dzień dobry, miłego dnia dla wszystkich. Pani Elżbieta. Pani Danuta. Do przerwy zero jeden. Taki serial. Mm, nie. To nie ten serial. Dobra, zagram Państwu, żeby nie trzymać w niepewności, bo to już siedem minut po godzinie siódmej. To już powoli by trzeba faktycznie do tej pracy się zbierać. Mówię do tych, którzy jeszcze nie dotarli, bo ci, którzy już pracują, to wy spokojnie siedźcie, pijcie kawkę. Jesteście na tyle dobrzy w tej pracy, że, że nadrobicie na spokojnie, także nie ma, nie ma żadnego problemu. Czy ja jeszcze coś Państwu tutaj miałem napisać? <gasps> Przecież ja o tych kubkach bym nic nie powiedział. Ojoj, już się przełączę, proszę mi wybaczyć. Potrząsę Państwu ekranem trochę? Dobra, no przecież swoboda. Myśl, co robisz o poranku. Od jednej Wicki taki kubeczek w serducho i potem już kubeczki pani, pani Gosi. Kubek na jesień, edycja specjalna. O to w ogóle Państwo zrobili sobie kubki kopalni rozrywki. To, o ja, no to jest, to jest super. I pytają Państwo, zaraz opowiem o tym, tylko wrócę. M jak Małgorzata. Na walentynki jak znalazł i w miejscu, w którym się mieszka, kubek mówiący o tym musi być, czyli kubek z Chicago. Pytają Państwo o te kubki. Czy będą oficjalne kubki kopalni rozrywki? Będą, będą, będą. Tylko ja nie chciałbym takiego całego białego, więc wydziwiam troszkę.
I będą. Ale jeśli Państwu by się chciało zasubskrybować Kopalnię Rozrywki, to wtedy wszystkie informacje Państwo dostaną, kiedy jesteśmy na żywo. A jeśli Państwo chcieliby napisać na przykład i zapytać, a to ja bym taki kubek na przykład chciała albo chciał, no to bardzo proszę, mail do Państwa dyspozycji. Jak już tak się chwalę, że umiem naciskać różne rzeczy tutaj, to jeszcze raz nacisnę. Zaraz Państwu pokażę. O, cyk, tu. Bo to naprawdę fajnie, że jesteście i że możemy wspólnie posłuchać muzyki i, i na muzykę przyszedł czas. No to zagram Państwu. Już mówię, o co chodzi. Będzie rockowo. Najbardziej rockowo ze wszystkich tych yy, piosenek, które dotychczas zagraliśmy. Yy, I to będzie taka piosenka, która pochodzi z serialu mm, polskiego o marzeniach. A właściwie bardziej powinienem powiedzieć o życzeniach. Jeżeli są jakieś życzenia, które Państwo chcieliby dzisiaj zapisać na kartce i wierzyć, że one się zrealizują bardzo szybko, w kilka sekund, to dziś będzie jest, dzisiaj będzie ta okazja, bo dzisiaj wybrzmią przed piosenką trzy słowa i te trzy słowa sprawiają, że życzenia się spełniają. Więc proszę dobrze pomyśleć, jakie to życzenie mają Państwo w myślach i jakie chcą, żeby się sprawdziło, bo ja już jestem gotowy. Pięknego dnia Państwu życzę. Jak zwykle to była dla mnie prawdziwa przyjemność, że, że, że jesteście. No to uwaga, ja już nic nie powiem. Życzenie w głowie? Bo za chwilę trzy razy pojawi się jeden zwrot i to będzie gwarantowało spełnienie życzeń. A w filmie było ich siedem. Hator, Hator, Hator.
Siedem życzeń spełni się, jak w tygodniu siedem dni. Pomyśl dobrze, czego chcesz, zanim powiesz. Siedem życzeń, życzeń twych, jak mądrości siedem bram. Czy potrafisz przez nie przejść, będąc sobą?
Siedem życzeń, siedem życzeń, siedem życzeń, siedem życzeń, siedem życzeń. Wow, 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 wow. Siedem życzeń jak we śnie, albo w bajce, którą znasz. Los ci dał wielką moc czarodziejską. Siedem życzeń wybierz sam, nie pomoże ci w tym nikt. Co jest dobre, a co złe, rozważ w sercu. Siedem życzeń, siedem życzeń, siedem życzeń, siedem życzeń, siedem życzeń. Wow, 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 wow. Siedem życzeń spełni się, jak magicznych siedem liczb. Nie uciekniesz, choćbyś chciał, przed wyborem. Siedem życzeń, życzeń twych, jak mądrości siedem bram. Czy potrafisz przez nie przejść, będąc sobą?